Na przykład bardziej ci powiem, że tak jak sobie trafiłem, no to też trafiłem do takiego hermetycznego środowiska, gdzie właśnie ten człowiek, bo nie wiem, czy ty słyszałaś, jakby to jest odnośnie tej rozmowy, początku tej rozmowy tutaj, czy...
Początek słyszałam początek.
No to <laughs> powiedzmy ta osoba, ta starsza, która tam później do więzienia trafiła, miała bardzo takie niekonwencjonalne metody traktowania pracowników, no i to bardzo szybko zaobserwowałem.
Co to znaczy niekonwencjonalne?
Między na przykład jakie, no właśnie.
Duży stres emocjonalny, psychiczny, bardzo, na przykład bardzo duża próba przekonania człowieka, że do niczego się nie nadaje bez nich, nie?
Aha.
Typu, ty nic nie umiesz, my ciebie nauczymy.
Takie uzależnienie psychiczne.
My ciebie nauczymy, ty nic nie potrafisz, bez nas ty jesteś nikim, nic nie zrobisz. Ty jeszcze jesteś młody, ty po prostu musisz się uczyć, ty nic nie umiesz i tak cały czas.
Mhm.
I powiedzmy, myślę, że osoba słaba psychicznie będąc tam, może uwierzyć, że nic nie potrafi, że niczego w życiu nie zrobi i ona potrzebuje mieć kogoś, kto będzie ją kierował.
Mhm.
No i na przykład to było takie największe zagrożenie, bo wszystkie osoby to były takie, no już brzydko powiem, ale ameby, które właśnie podporządkowały się temu i to był taka naprawdę taki mini, mini bańka, taki wewnętrzny świat, gdzie koleś sobie stworzył swoje własne małe miasteczko, miał wielką firmę i w tej firmie same osoby, które w moim takim wrażeniu nie dyskutowały z niczym, nawet w najmniejszym stopniu, tylko o Boże, żebym tylko tutaj nie podpadł albo nie stracił roboty, nie?
No okej, czyli presja psychiczna.
Czyli taki syndrom sztokholmski trochę.
Presja psychiczna.
O.
Powiedzmy, że to bardzo pięknie naukowo teraz określone, no ale psychicznie. Nic fizycznego, cielesnego, żadnej broni, bez przesady. Milionerzy też są bardzo uprzejmi, bardzo mili i trafiłem na bardzo fajnych gości, którzy po prostu byli w porządku, a traktowali mnie fair.
Ja chcę jedną rzecz wyjaśnić, bo mi teraz chodzi po głowie.
No jakby to mówię, to jest rozstrzał, no możesz, jest i tak, i tak.
Mhm.
Trafiłem na gościa, który miał swoją firmę i marihuaną sprzedawał, bo tam oczywiście legalnie. Też bardzo w porządku koleś, jakby, no ale to już tam inna bajka, no.
Dobrze.